Przyszła do mnie paczka dzisiaj mm, z zamówieniem dość nietypowym, aczkolwiek to urządzenie jest malutkie i myślę, że na sam początek powinno wystarczyć, ale nie pozostawiam Wam złudzeń, tylko przejdźmy do rozpakowania. Od paru dni jestem posiadaczem drukarki trzy D, ale takiej wersji mini. Od dłuższego czasu myślałem o zakupie takiego cuda techniki, jednak się wahałem, więc uznałem, że na początek zakupię taką małą w celach nauki i później być może zakupię większych rozmiarów. Pole robocze tej drukarki wynosi zabójcze jedenaście na jedenaście na dwanaście centymetrów, ale jednak i takie wymiary pozwolą na wydrukowanie pewnych rzeczy. Zdążyłem już wydrukować na przykład breloczki do kluczy, logotypy, czy też zacząłem pracę nad obu-, nad obudową do swojego wyświetlacza. Ale wróćmy może do tego, jak coś wydrukować. Aby wydrukować coś na drukarce trzy D, wystarczy wejść na którąś z wielu stron oferujących często darmowe projekty, na przykład thingiverse kropka com, a następnie wstawić plik S T L do slicera. Do slicera, czyli na przykład do programu Cura, który pokroi projekt na warstwy i zapisze do formatu zrozumiałego przez naszą drukarkę. W slicerze możemy ustawić prędkość wydruku, grubość warstwy czy gęstość wypełnienia. Gotowy plik z G-codem zapisujemy na kartę S D i już. Teraz tylko wybieramy plik na drukarce i czekamy na zakończenie wydruku. Chcesz coś własnego stworzyć? Nic prostszego. Wystarczy strona tinkercad kropka com, gdzie nawet największa lama komputerowa będzie w stanie zaprojektować na przykład pudełko na drobiazgi. Potem dokonujemy eksportu do S T L i dalej już w slicerze dokonujemy poprzednich czynności. Wróćmy jednak do mojej konkretnej drukarki. Tą konkretną drukarkę zakupiłem jako używaną. Jeszcze miała prawie kompletną szpulę z filamentem P L A, czyli plastikiem, którym drukujemy. Jednak wymaga odpowiednich przygotowań, przede wszystkim kalibracja.
Każda drukarka musi być precyzyjnie skalibrowana. Niedopilnowanie tego może mieć tragiczne w wydrukach skutki. Ja męczyłem się przykładowo dwie godziny, aż uzyskałem zadowalający efekt. I musicie być tego świadomi. Ta drukarka też nie ma podgrzewanego podłoża. By druk przypadkiem się nie odkleił, w tym przypadku używam kleju w sztyfcie, a po wydrukowaniu nadmiar zdrapuję skropaczką. Wszystko było ładnie, fajnie, pięknie, dopóki nie doszło do zmiany fabrycznego filamentu na nowy. Wtedy zaczęła się istna tortura i pasmo nieszczęśliwych zdarzeń. Przede wszystkim dziury w wydrukach były wszędzie, tak jakby docierało do dyszy za mało filamentu. Skutek był taki, że modele przy minimalnym użyciu siły rozpadały się w rękach. Początkowo myślałem, że to wina złego plastiku i zakupiłem tak zwany filament markowy. Problem jednak nadal występował, więc skupiłem się na samej drukarce.
Problem z drukarką był następujący. Między innymi to, że prawdopodobnie oprogramowanie tej drukarki jest, za przeproszeniem, zbyt głupie na obsługę nowego plastiku, czyli jakiegokolwiek innego plastiku, innego niż ten, który był dostarczony razem od producenta. Także w obecnej formie drukarka działa razem z komputerem.
Oczywiście to nie jedyny był problem. Kolejny problem, który się później pojawił, to się okazało, że stół też nie jest prawidłowo skalibrowany. Jak uruchomiłem wydrukowanie z komputera, ponieważ komputer troszeczkę inaczej kalibrował swoje osie i tym samym musiałem inaczej skalibrować stół, inaczej go wyregulować, żeby był po prostu poziomy, żeby przede wszystkim plastik trzymał się stołu. Co jeszcze generalnie mogę powiedzieć o tej drukarce? Z tą drukarką, mimo że to jest, jakby nie patrzeć, no name tak zwany, produkt typowo chiński, typowo nieznany nikomu, to trzeba, że tak powiem, kombinować na, na różne sposoby, po prostu sobie jakoś radzić, ale mimo wszystko ona drukuje, ona działa, tylko że jakby nie patrzeć, jest delikatnie mówiąc upierdliwa. Jest to oczywiście rozwiązanie tymczasowe z racji tego, że w drodze jest wentylator, który będę jakoś tak montować lepiej bezpośrednio przy głowicy w miarę możliwości, a na chwilę obecną chodzi sobie taka malutka turbinka, która po prostu w miarę możliwości no, chłodzi model i w miarę nawet to się sprawdza. Podsumowując, dla kogo jest taka drukarka trzy D? No przede wszystkim, jakby nie patrzeć, to jest urządzenie dość, mimo że trafiłem na taką sztukę, na jaką trafiłem, czyli na dosyć upierdliwą, to mimo wszystko sama w sobie drukarka trzy D jest dla osób, które raz, że mają dosyć dużo cierpliwości, a dwa, że lubią nowe technologie i lubią, że tak powiem, gadżeciarstwo, także
Jest to bardzo, uważam, że to jest naprawdę bardzo fajna zabawka. Mimo tych wszystkich problemów, które z tą drukarką miałem i czasami jeszcze się zdarzają, to nie żałuję tego zakupu. I oczywiście jak już um, troszeczkę więcej pieniążków się uzbiera, no to będzie kupione coś lepszego, większego, no bo w chwili obecnej bardzo mnie ogranicza rozmiar tej drukarki, ale wszystko w swoim czasie. Ja dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten film, filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapeczce w górę. To bardzo motywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Będzie też jeden kontrowersyjny materiał na temat tego. Ale to wszystko w swoim czasie. Ja dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. No i cześć!